Wróćmy teraz do tych y, początków, bo gdy ty weszłaś do programu, to jakby miałaś do wyboru właśnie albo Matta, albo Łukasza Długiego. Y, co było w twojej głowie, co zdecydowało, że, że ty postawiłaś na tego Matta, a nie na Łukasza?
Jejku, ja pamiętam, że jak ja usłyszałam w ogóle od produkcji, że ja będę miała taką możliwość, to ja od razu mówię, że Boże, przecież cały czas jest złe wybory, to jest ciągle, wiesz, ciągle zły facet w moim życiu, nie, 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 ja pewnie popełnię jakiś błąd.
<laughs> Wolałabyś być wybierana?
Właśnie chyba nie, lepiej, żeby ja wybrałam.
<laughs>
No i słuchaj, miałam w głowie coś takiego, że pomyślałam sobie w ten sposób, że nie będę kierowała się tym, jak oni wyglądają. Wiadomo, wygląd również jest, no przyciąga nasz wzrok, ale pokieruję się tym, który jest odważniejszy i który pierwszy się do mnie odezwie. Ten, który się pierwszy odezwie, nie będzie się mnie wstydził, znaczy, że jest odważny, prawda? I Matt tutaj nie zabłysnął, bo powiedział, wybierz mnie proszę, ale jednak zadziałało, tak? I, i tak naprawdę z perspektywy czasu i tego, co przeżyłam w hotelu, ja chyba nie chciałabym z nikim innym przeżyć tej przygody. Z Mattem było fajnie. <laughs>
A jakie pierwsze wrażenie zrobił na tobie Łukasz Długi? Czy potem zastanawiałaś się jeszcze, czy ty na pewno podjęłaś dobrą decyzję?
Bardzo, bardzo w ogóle jak ja już weszłam do hotelu z Mattem i już jak zamieniłam kilka zdań z dziewczynami, to prosiłam dziewczyny o to, żeby mi zrobiły, wiesz, taki, takie porównanie. I one zaczęły mi tutaj mówić o Łukaszu i ja pamiętam, że leżałam z Mattem w łóżku pierwszej nocy, rozmawiałam z Mattem, a w głowie myślałam sobie, Boże, a co jeśli ja odrzuciłam jakiegoś super fajnego chłopaka?
Mhm.
I teraz jak poznałam Łukasza po programie, jak mieliśmy przyjemność się poznać i spędzić razem trochę więcej czasu, to powiem Ci, że naprawdę, gdybym miała szansę pójścia na randkę z jednym i z drugim i wtedy, kiedy bym musiała wybrać jednego z nich, no to tutaj by było strasznie, straszny w głowie mętlik.
Mhm. Kolejne pytanie od Weroniki. Czy gdybyś spotkała Matta poza programem, prywatnie, zwróciłabyś na niego uwagę e, zarówno pod względem wyglądu i charakteru?
Tak, mhm, nawet rozmawialiśmy o tym z Mattem, że my mieliśmy nawet to szczęście, że e, jeżeli chodzi o typ ludzi, to ja jestem wpasowana w rysy jego kobiety, a on jest wpasowany w mój, więc tak, jak najbardziej, jakbym poznała Matta gdzieś, gdziekolwiek, to pewnie, pewnie też robiłabym tę maślaneczkę.
Ale Matt nie miał brązowych włosów, tylko zrobił sobie blond.
Boże, bo o Jezus, to ja Wam opowiem taką ciekawostkę o tym.
<laughs>
Słuchajcie, ja nie wiedziałam, że Matt ma takie włosy, bo on miał czapkę.
Mhm.
I ja mówiłam wszystkim, że właśnie tak, on mi się podoba, bo ma takie ciemne włosy tego wieczoru, kiedy go wybrałam i w ogóle, bo tutaj mu wystawały ciemne, prawda?
Tak.
I w pewnym momencie tutaj Marietta do mnie mówi, to weź poproś Matta, żeby ściągnął czapkę i pokazał ci włosy.
<laughs>
A ja mówię, Matt, a ściągniesz czapkę i pokażesz mi włosy? I ja myślałam, że umrę, naprawdę. Ja mówię, Boże, co ty masz na głowie, biedny. Ale ja w ogóle miałam taki szampon, taki fioletowy szampon, żeby, wiesz, zbijać mm, żółty kolor z włosów i ja mu myłam.
Tak, też używam. Dokładnie wiem, o czym mówisz.
Tak, no i ja mu myłam ten włos, w ogóle mu nakładałam i tak dalej. I on potem miał już takie, wiesz, już nie aż tak żółte.
Bardziej platynowe.
Tak, ale i tak był dramat. <laughs>
<laughs> Ale myślisz, że on to tak sobie robi na stałe, czy po prostu to był taki chwilowy odjazd?
W ogóle właśnie to, ja go pytałam o to wiele razy i on powiedział, że On tak widział gdzieś i jemu się podobało i sobie to zrobił, ale nie myślał, że od słońca zrobią się żółte. <laughs>
<laughs>